Co robić na wiosnę? Wczesną wiosną, gdy tylko pojawią się nasze pierwsze kiełki, musimy rośliny przerzedzić. Jeśli sadzonki pojawiły się zbyt wcześnie, grządki można przykryć na przykład agrowłókniną. W przyszłości wystarczy oczyścić nasadzenia z chwastów i podlać nasze przyszłe plony. Kiełki można dokarmiać nawozami organicznymi. Jeśli zauważymy, że sadzonki rosną rzadko i jest wiele pustych miejsc, poletka można ponownie obsiać. Bardzo często siew zimowy łączy się z siewem wiosennym. Rada. Nie możemy przewidzieć jakości i gęstości kiełkowania. Jeśli do maja nie zauważyliśmy aktywności roślin z siewów zimowych, wykonajmy siew powtórny. W cieplejszych regionach kraju udany lub nieudany siew zimowy można ocenić już na początku kwietnia. Szkodniki i choroby nie zagrażają naszym wczesnym pędom. Szkodliwa mszyca może stanowić problem, ale prawie zawsze wybuchy jej aktywności pojawiają się w momencie, gdy uprawa jest już pomyślnie uformowana. Teraz już wiemy, jak prowadzić uprawę ozime roślin. Możemy uznać te działania za bardzo ryzykowne, ale nie jest to do końca prawdą. Jeśli uważnie przeanalizujemy te proste zasady siewu i będziemy ich przestrzegać. Nie bójmy się eksperymentować. Zasadźmy przynajmniej kilka grządek przed zimą, a sami się przekonamy, o ile łatwiej będzie nam na wiosnę.